Sprawdźmy, czy ChatGPT potrafi stworzyć G-Code dla frezarki. Ja sobie przygotowałem już gotowe wytyczne, więc szybko Wam przeczytam. Napisz G-Code dla GRBL, biorąc pod uwagę następujące założenia. Prędkość obrotowa wrzeciona 20 000 RPM, prędkość ruchu w osi X, Y, Z równe 1300 mm na minutę, frez ustawiony w punkcie startowym w lewym dolnym rogu materiału X0, Y0, Z0, wycinany obiekt to kwadrat o wymiarach 60 na 60 mm, wykonaj dwa przejazdy, pierwszy przejazd na głębokość 1 mm, drugi przejazd na głębokość 2 mm. Bezpieczna wysokość nad materiałem to 1 mm. Piszemy sobie ten kod, a później podejdziemy do frezarki i zobaczymy, czy uda się wyciąć kwadrat. Jak widzicie, mamy G-Code gotowy, jednak ja już zwróciłem uwagę na to, że brakuje mi tej komendy rozruchowej, więc dodamy mu jeszcze dla wrzeciona, więc dodałem mu jeszcze informację dodaj komendę M3S 2000 20 tysięcy, aby uruchomić wrzeciono.
Już panu mówię. Generalnie na takiej długości.
Jak widzicie, mamy stworzony G-Code. Sprawdźmy, czy on da radę na naszej frezarce.
Znaczy to chodziło o zmęczenie, to wystarczy, nie?
Przekopiujemy sobie go i podejdziemy do frezarki. To jesteśmy przy naszej frezarce, standardowo LID 1.0.1.0 w wersji Pro. Nie zwracajcie uwagi na ten chaos, który tutaj jest po ostatnim frezowaniu. Oprogramowanie Open Build Control. Uruchommy, połączmy się z naszą maszyną.
Sika chyba do mnie. Coś pan dostał.
OK, sprawdźmy teraz, czy wszystkie osie działają. Prawo, lewo nam działa. Przód, tył nam działa, więc przekopiujemy sobie teraz nasz kod przygotowany przez ChatGPT. Czekajcie. Ja go wgrałem sobie na pendrive'a. OK. Kopiujemy. Wklejamy linię kodu.
Nie, to ogarnia podstawy, to elektroniczny sobie podłączy.
Ustawmy teraz frez w punkcie 0. Jak tam podaliśmy w komendach, to był lewy dolny róg materiału, więc powiedzmy na oko niech to będzie ten punkt. Frez myślę, że się znajduje no, minimalnie nad materiałem, ale jest to test, więc wcale nam to nie przeszkadza. No i zobaczymy, co się teraz wydarzy.
Więcej roboty, bo było tak, że zanim próby końcowe, dojeżdżam do miejsca
Run. Jak widzicie, frezarka zakończyła pracę, aczkolwiek miałbym pewne uwagi. Przede wszystkim nie jest to nasz kwadrat 60 na 60 mm, tylko on jest większy, około 120 mm ma, bo tutaj kod się nieco różni od tego, co chcieliśmy osiągnąć. Po drugie, jak widzieliście, nasze wrzeciono uruchomiło się w momencie, kiedy już praca rozpoczęła się, a chcielibyśmy, żeby to wrzeciono jeszcze miało tą chwilę na rozpędzenie się, ale to jest mój błąd, ponieważ powinienem taką informację wpisać. W każdym razie no, ChatGPT potrafi wygenerować G-Code, jednak trzeba mieć pewną wiedzę, aby potrafić go zweryfikować, ewentualnie taki kod naprawić.